Hejka, hejka, dzień doberek, ja jestem Leśny i tak na wstępie macie konkursik na te oto włoski i żeby je wygrać, jedyne co musicie zrobić, to zostawić subka na kanale, komentarz ze swoim nickiem oraz łapkę pod tym filmem. Wyniki będą w kolejnym odcinku, a teraz zapraszam do oglądania. No i dzisiaj jestem z moją dziewczyną i będziemy robić lepsze wersje Pixi Star. Tak, bo Pixi Star już jest dość przestarzała, ma 10 lat.
Jezu, co?
Ma 10 lat, Boże, jest przestarzała. Bo Pixi Star była zrobiona jeszcze na starym Movie Star Planet, no i nie wygląda zbyt okazale, więc uznaliśmy, że zrobimy jej lepsze wersje i później wybierzecie, czy ja zrobiłem lepszą wersję, czy właśnie Marta zrobiła lepszą wersję. No, pierw pójdźmy może do Klinik Piękna. Oj, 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 co ja klikłem. Dobra, robimy twarz jakoś na szybkości, cienie. Aha, najsmutniejsza rzecz, czyli karnacja. Ciężko jest znaleźć karnację, bubu.
Dlatego nie szukam, dlatego nie zmieniam.
Czemu?
No bo ja mam rarę skórę.
Mamy usta i oczy, jako takie bym powiedział. Jeszcze musimy tylko wybrać, Boże, co to ma za nohal? To w sumie na MSC ładnie wygląda ten nos, ale...
Żaden nos poza tym ładnym zadartym nie wygląda dobrze na MSP.
No to ja właśnie mam zadarty i mówię, co to za nohal?
Jezu! <laughs> Jaki okropny, no nie!
<laughs>
Jezus!
Dobra, na razie kupmy to. Kup! Wygląda to tak, widzowie, dokładnie. Ej, właśnie ona ma jeszcze to na oczy. Ej, kolczyki to niestety wywalamy, bo ty nie jesteś żadną alternatywką, tylko Pixi Star. Reprezentujesz Movie Star Planet, będziesz łysa pa. Tada! Idealna, widzowie, prawie taka sama. Dobra, idziemy na modę dziewczęcą. Ja ogólnie, widzowie, już mniej więcej wypatrzyłem, jakie chcę włosy poza odcinkiem, ale niestety całego outfita nie zobaczyłem, bo Marta mnie goniła do nagrywania. Wydaje mi się, że te włosy będą superowe, bo mi się mega podobają. Później jeszcze chyba twarz będziemy musieli zmienić, bo to tak ajajajajaj, trochę nie pasuje pod kolory <laughs> nakrycia głowy. I tutaj jest to. I wydaje mi się, że ładnie to odwzorowywuje ten, no, opaskę z dawnych lat, więc sobie to również... Nie no, tą twarz ewidentnie będę musiał pozmieniać kolory, bo to w ogóle nie fituje, ale dobra. Ja ogólnie, widzowie, modów nie rozumiem, bo oni zrobili twarz Pixi Star w takich basicowych kolorach, a cała była taka, wiecie, różowa i w ogóle, ja nie wiem, to Pixi Star w ogóle nie ma stylu. A jak ci bubu idzie, ile zrobiłaś?
Mam włosy i dodatki.
Co, tak szybko? Jesteś szybka.
Ulalino, ulalino! To jest idealne, widzowie. Black, no panie. Normalnie identyczna kurteczka, ale odnowiona. Idziemy teraz w koszulki. Ja już chciałem się poddawać.
Ja nie wiem totalnie, jak ma wykonać ten look i robię cokolwiek. Serio.
Myślę, że jak Pixi Star.
No dzięki, nie wiedziałam, Boże. To ja już wiem, na czym polega ten odcinek. Jezu, to od nowa.
No właśnie, widzicie, jak Marcie pomogłem. Są jakieś bluzki, gdzie jest zakryty pępek, bo to nie wypada dla Pixi Star.
Jezus.
Dobra, na razie cenzurujemy jej brzuch byle czym i idziemy szukać spódnic, bo ja nie znajdę. Widzowie, kulturalnie to chyba wybiorę po prostu tą bluzkę. Jak nie macie VIPa, możecie wybrać tą, ale są prawie identyczne, ale no pępek musi być zasłonięty, cenzurę robimy. Okej, na razie idzie nam spoczko. Zapomniałem o jednej najważniejszej rzeczy, która jest w każdym looku chyba w dzisiejszych czasach. Dobra, w sumie takie mogą być. Jeszcze bym może znalazł jakąś torebkę. Chyba tylko torebki mi brakuje w tym looku. Widzowie, musimy ją wziąć. Ona tak na nas patrzy. I może jeszcze w sumie, skoro ona ma słuchawki tutaj, my nie będziemy brać słuchawek, no bo kto nosi słuchawki z dziewczyn na Movie Star Planet? No, chyba nikt takiego czegoś do looków nie bierze, więc po prostu weźmiemy może nawet takiego chokera z serduszkiem. Choker z serduszkiem to jest zawsze fajna sprawa. I serduszko będzie różowe, co będzie w sumie pasowało do naszego looka. Wydaje mi się, że ten luczek jest słodki i ładny w miarę, jak na moje możliwości, bo ja nie umiem robić looków i chyba lepszego nie zrobię. Dobra, kupmy to po prostu. Ojoj, musimy jeszcze iść do szafy i pozdejmować wszystko, co nie pasuje. Zapisz. Jeszcze idziemy tylko, widzowie, do kliniki piękna, bo trzeba troszeczkę zmienić kolorystykę. Usta muszą być chyba różowe. Wydaje mi się, że różowy będzie ładnie pasował. Kup. I jak to wygląda? Widzowie, wydaje mi się, że nawet nam wyszło, jak na moje te. Ta twarz mnie nie satysfakcjonuje trochę. Dobra, idę na twój profil. Animka Sweet. Czekaj, idę w luki. Pixie V2. No, nawet ładna, ale mi się moja bardziej podoba. <laughs>
Co? Oglądam twoją Pixie w ogóle.
No.
I ona ma takie straszne... W sensie nie ubrałabym na pewno jej oczu z takimi ciemnymi rzęsami. I ta kurtka mi nie pasuje strasznie. Mogę się dopasować pod kolorystykę i uważam, że moja jest lepsza.
A mi się wydaje w sumie, że moja jest lepsza, bo ja bardziej też robiłem taką, jak ona wygląda i tylko trochę zmieniłem. No, więc to by było na tyle w tym odcinku, widzowie. Napiszcie, czy chcielibyście więcej filmów właśnie z Martą, albo takich właśnie, gdzie coś odtwarzam kogoś, bo kiedyś robiłem takie serie i już dawno w sumie nie nagrywałem czegoś takiego. I no, pa pa!